Ja się nazywam Oskar Skibski, jestem z Uniwersytetu Warszawskiego, jestem też w redakcji Delty. I ja dzisiaj opowiem o tym, jak użyć królików doświadczalnych w matematyce. Tak się trochę przyglądałem innym prezentacjom. Były jakieś czarne dziury, były jakieś, nie wiem, liczby pi, są jakieś skomplikowane rzeczy. U mnie, u mnie jedyne, co będzie skomplikowane, to królik. No a króliki ogólnie z zasady nie są skomplikowane. Każdy z nas widział kiedyś królika. No takie mają dwa uszy i skaczą i, i, i tyle. No właśnie. Więc, więc u mnie dzisiaj będą króliki i użyję ich właśnie do tego, żeby coś tam poudowadniać w matematyce, jak Państwo zobaczą. Kiedyś czasem używałem zające na prezentacji, ale potem się okazało, że nie wiem, czy powiedzieć pięć zajęcy, czy zający, czy coś i, i dlatego są króliki. No dobra, ale zaczynajmy. E, Powiedziałem, że będę używał królików. No to są te króliki, które będziemy mieć, one sobie biegają po trawce, e, mają swoją zagrodę e, i e, powiedziałem, że będę używał królików i tak naprawdę to, co ja będę robił, to będę tutaj przedstawiał, używał takiej techniki dowodzenia, która się nazywa interpretacje kombinatoryczne. Ja nie lubię zbytnio definicji, więc nie będę zbytnio tego definiował. No, interpretacje kombinatoryczne to zasadniczo polegają na opowiadaniu bajek. Będę sobie opowiadał bajki, będę sobie opowiadał bajki na przykład o lewej stronie równania, o prawej stronie równania i będę mówił, że a no to w takim razie, skoro te bajki zliczają to samo, no to te równanie też musi być prawdziwe. No i to są moje króliki. To, co jest ważne, to potrzebujemy parę założeń. Jak, jak to w matematyce, będziemy mieć parę założeń. No pierwsze założenie jest takie, że króliki są rozróżnialne. Mogą Państwo sobie myśleć o tym, że one mają swoje, swoje jakieś imiona, rodziny. No tutaj jest Stefan na przykład, tu jest Edward, e, tu jest Oskar też, bo tak stwierdziłem, że jednego nazwę po sobie. To moje dziecko w końcu. E, no właśnie, więc, e, więc te króliki są rozróżnialne, to jest dla nas istotne, no ale będziemy potrzebowali parę jeszcze innych założeń, między innymi skorzystamy z tego, że króliki mają różną puszystość, to będzie też istotne w jednym rozwiązaniu, mają wolną wolę, umieją mówić i rozróżniają kolory. Tak, więc to są nasze założenia i jeszcze zanim przejdę dalej, tutaj szybka uwaga, że ta prezentacja niestety zawiera drastyczne obrazy. No, niektóre króliki będą w klatkach, a nawet będzie w którymś momencie pasztet z królika, więc, więc Państwa ostrzegam, jeżeli ktoś tam ma słabe nerwy, to, Może tak zakryć sobie uszy i tak krzyczeć, a i wtedy to zaraz minie. No dobra. No to tak, w paru zadaniach będę używał dwumianu Newtona. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, co jest dwumian Newtona, to czytamy n po k. No u mnie to będę mówił, że n po k to jest po prostu liczba różnych pasztetów z k królików, jakie można zrobić, mając n królików. Czyli mam sobie n królików, to są te n królików, które mamy. No i teraz potrzebujemy jakichś k królików do pasztetu, powiedzmy dwóch królików do pasztetu, żeby zrobić pasztet. No i oczywiście jak weźmiemy różne króliki, to wyjdą różne pasztety. No niektóry może być bardziej na przykład, nie wiem, zgorzkniały królik, niektóry jest bardziej słodki. Więc te, tak to, tak to, to więc wyjdą nam różne pasztety. No i n po k to jest właśnie liczba możliwych takich wyborów. Na przykład możemy wziąć tego, to był Edward i Stefan, albo tutaj tego i tego i tak dalej. To są te wszystkie wybory. N po k. Czyli dwumian Newtona. No dobra. No i teraz tak na, na rozgrzewkę udowodnimy sobie coś takiego prostego. Równanie jest takie. N po k jest równe n minus jeden po k plus n minus jeden po k minus jeden. No i powiedziałem, że będziemy sobie opowiadać bajki. Będziemy opowiadać bajki, które opisuje lewą stronę i bajki, które opisuje prawą stronę. No to niech będzie ta lewa strona najpierw. No to już wiemy, że to jest po prostu liczba wyborów k królików z n do pasztetu. Chcemy zrobić pasztet z k królików, wybieramy k królików do y, pasztetu. No i teraz jak zinterpretować tą prawą stronę? No i do tego możemy się posłużyć klatką. Możemy wziąć sobie, złapać jednego, y, jednego królika w klatkę. Nie pamiętam, jak się nazywał. Ustalmy, że... A to chyba Oskar. No to niech będzie Oskara. Złapaliśmy Oskara w klatkę. No i teraz, teraz no, chcemy zrobić ten pasztet. No to są dwie opcje. Albo weźmiemy Oskara do pasztetu, miejmy nadzieję, że nie, albo nie weźmiemy go do pasztetu. No to jeżeli go nie chcemy wziąć do pasztetu, to znaczy, że z pozostałych n minus jeden królików musimy k wziąć do pasztetu. Czyli to będzie odpowiadało temu y, pierwszemu wyrazowi, jaki mamy tutaj, czyli n minus jeden po, y, po k, bo z pozostałych n minus jeden królików wybieramy k. No dobra, a jak chcemy wziąć Oskara do pasztetu, no to wtedy znaczy, że z pozostałych królików musimy wybrać k minus jeden, bo już ten Oskar na pewno do tego pasztetu pójdzie, a zatem, a zatem z pozostałych wybieramy k minus jeden królików. No i widzimy, że w ten sposób policzymy wszystkie pasztety, i pasztety z Oskarem, i, i, bez, i bez Oskara, czyli wszystkie możliwe pasztety, jakie można zrobić. No dobra, to była bardzo prosta, prosta równość, więc, yy, więc zróbmy coś bardziej skomplikowanego. Następna równość jest taka. N po zero plus n po jeden plus kropeczki plus n po n jest równe dwa do n. No i najpierw zacznijmy może od lewej strony. Co to jest? No, powiedziałem, że wcześniej tam jak było n po k, to robiliśmy pasztet z k królików, ale tutaj to k może być dowolne, może być zero, może być n. Czyli oznacza, że teraz po prostu robimy jakiś pasztet, ale no, nie, wie, nie, nie mamy konkretnie ustalonej liczby królików, jaką potrzebujemy. Jak będziemy na przykład dla wegetarian robić pasztet, to możliwe, że weźmiemy na przykład zero królików i, i soję zamiast królików albo coś. No a jak tam, nie wiem, jesteśmy bardzo głodni, to może weźmiemy wszystkie króliki n. Czyli to jest po prostu liczba wyborów dowolnej liczby królików spośród n królików. No i mam pokazać, że to jest równe dwa do n tej. No i to też taka prosta rzecz, jak ktoś tam chodził do, do jakiegoś przedszkola czy coś, to mógł już to widzieć. No i teraz, no ale jak my to sobie uzasadnimy tymi królikami? No możemy zrobić coś takiego, że po prostu wziąć jakiś tam mikrofon. W sumie mam mikrofon, ale do niego mówię, więc nie będę go podnosił. Możemy sobie wziąć jakiś mikrofon, tak podejść do tego królika i go po prostu go zapytać. Panie króliku, no czy chce pan iść do pasztetu, czy nie? No i tam pierwszy, powiedzmy, Edward powiedział, że chce iść. No to, no to super. Stefan powiedział, że nie chce iść. I tak dalej, i tak dalej. Pytamy po kolei te króliki, czy chcą iść do pasztetu. No może niektóre nie, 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 nie rozumiały, o co pytamy albo coś i powiedziały, że chcą. No i w ten sposób dostaliśmy, że część chce iść do pasztetu, a część nie chce iść do pasztetu i dostaliśmy tak naprawdę jakiś pozbiór królików, z których możemy zrobić pasztet. To są te niebieskie, a te żółte nie. No i łatwo zauważyć, że jak któryś królik odpowie inaczej, no to dostaniemy inną grupę królików, inny pasztet dostaniemy, a każdy pasztet też można uzyskać, jeżeli nam, nie wiem, trochę tak przymusimy królika, żeby odpowiedział tak jak chcemy, no to dokładnie te z tego pasztetu odpowiedzą, że chcą, a te spoza tego pasztetu odpowiedzą, że nie chcą i będziemy mogli i dostaniemy każdy możliwy, możliwy pasztet. Czyli rzeczywiście to będzie odpowiadało wszystkim możliwym pasztetom i będzie odpowiadało też dwa do n tej, tak, bo to jest to właśnie to, to dwa do n tej to jest to właśnie dwie opcje dla jednego królika, dwie dla drugiego, dwie dla trzeciego i tak dalej, i tak dalej, czyli dwa razy dwa razy dwa, czyli mamy n królików, czyli to jest dwa do n tej. Inaczej można powiedzieć, że to jest liczba możliwych kolorowań królików. Moglibyśmy podejść do nich, zapytać, czy chce pan być niebieski, czy chce pan być żółty, no i potem wziąć te niebieskie do pasztetu. Może to tak, może by miało to więcej sensu. Jeżeli w ogóle pytanie królików o kolory ma sens, to, to miałoby to więcej sensu. No dobra, to też było proste, zrobimy sobie coś bardziej skomplikowanego teraz. O, to jest bardziej skomplikowane. Znaczy wzór jest prosty, wzór to jest wzór na sumę pierwszych n liczb naturalnych, o jeden plus dwa plus kropeczki plus n. No i taki standardowa wersja tego wzoru jest taka, że się pisze, że to jest po prostu n razy n plus jeden podzielone przez dwa. No i łatwo zauważyć, że to n razy n plus jeden podzielone przez dwa to tak naprawdę jest liczba wyborów dwóch królików spośród n plus jeden królików. Czemu? No bo możemy po prostu wybrać pierwszego królika na n plus jeden sposobów, drugiego na n sposobów. No i jako że nie, nie zależy nam na kolejności w tych wyborach, czyli każdy zbiór dwóch, każdą parę królików dostaniemy dwa razy, więc jeszcze podzielimy przez dwa i wychodzi nam dokładnie liczba wszystkich możliwych wyborów dwóch królików spośród n plus jeden. No dobra, no i chcemy coś takiego udowodnić. Mamy te nasze króliki.
No i teraz użyjemy tego, że one mają różną puszystość, bo powiedziałem, że mają różną puszystość, więc sobie ustawmy je tam w kolejności od, tam, od najmniejszej puszystości do naj, najbardziej. Tak? Ten pierwszy to w ogóle jest taki, jak nie wiem, w ogóle nie puszysty, a ten ostatni to już taki, taki jest bardzo milutki. No właśnie, no to mamy sobie ten n królików ustawionych, no i tylko, że no tak z prawej strony wygląda, jakby przydałby się jeszcze jakiś jeden królik. No to zaprośmy jednego jakiegoś, który wcześniej się nie załapał, nazwijmy się nazwaniem powiedzmy Rafał B i tutaj ten n plus pierwszy królik, który się nie załapał na pierwszy rzut, to on będzie tutaj właśnie jako, jako ostatni w tym, w tym rzędzie. No i mam teraz n plus jeden królików, no i łatwiej nam teraz zinterpretować prawą stronę, bo prawa strona to jest po prostu wybór pary królików. To jest po prostu liczba wyborów dwóch królików spośród n plus jeden królików. No i chcielibyśmy powiedzieć, że no ta prawa strona odpowiada lewej, czyli musimy jakoś w taki sposób policzyć te e, wybory królików, żeby wyszło nam, żeby, żeby wyszło nam to, co jest po lewej stronie. No i w jaki sposób możemy to zrobić? Możemy zauważyć, tu się nawet podświetlił przed chwilą, możemy zauważyć, że jeden z tych królików jest prawy, a drugi lewy. No jak ustawiliśmy je w rzędzie, no to wiadomo, że któryś będzie prawy, któryś będzie lewy. No i my się skupimy na tym prawym króliku. I teraz pytanie brzmi, gdzie ten prawy królik może być? No, skoro wybieramy dwa króliki, to nie jest możliwe, żeby ten prawy królik był na przykład pierwszym królikiem. No wtedy już ten lewy, już nie będziemy mieć nikogo do wzięcia za lewego. No to pierwszą pozycją taką, patrząc od początku, gdzie ten królik lewy może być, to jest pozycja druga. Tak? No i teraz jak wybierzemy, że prawy królik to jest królik numer dwa, no to teraz mamy jeden, dokładnie jeden sposób na uzupełnienie tej pary, czyli musimy wziąć tego królika numer jeden, żeby dopełnić tą parę. Dobra. No to teraz, i to teraz możemy powiedzieć, że to odpowiada tej jedynce, tak? Czyli możemy powiedzieć, że ta jedynka to jest liczba wyborów lewego królika, jeżeli prawy to dwa, czyli liczba takich wyborów dwóch królików, że prawy to jest drugi. No dobra, no to teraz jak się troszeczkę przesuniemy i weźmiemy za prawego królika trzeciego królika, no to teraz będziemy mieć dwa, dwie, dwa sposoby na dopełnienie tej pary lewym królikiem. I to będzie odpowiadało liczbie dwa w tej naszej sumie, którą mamy u góry, tak? Czyli dwa to jest liczba wyborów lewego królika, jeżeli prawy to trzeci, czyli dwa to jest po prostu liczba wyborów pary królików, takich, takich par królików, że prawy królik jest, jest trzeci. No jak tak będziemy się przesuwać, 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 to na koniec dostaniemy n, a n, n to po prostu będzie liczba takich par królików, że prawy królik jest na pozycji n plus pierwszej, bo będziemy mieć n sposobów na dopełnienie tej pary, biorąc jakiegoś królika z lewej, z lewej strony.
No właśnie, czyli, czyli rzeczywiście pokazaliśmy, że te wybory pary królików można policzyć w taki, w taki sposób, który odpowiada lewej stronie. A skoro e, lewa strona zlicza wybory pary królików, prawa strona wy, zlicza wybory pary królików, to obie strony są równe. Dobra, e, tak. Co teraz? Teraz udowodnimy sobie następującą równość. Mamy teraz sumę kolejnych potęg liczby pięć. Mamy sobie pięć do zerowej, pięć do pierwszej, kropeczki plus pięć do n-tej. No i to wiemy ze szkoły, że, że to jest pięć do n plus pierwszej minus jeden podzielone przez pięć minus jeden. To jest tam wzór na szereg geometryczny. No i jak to udowodnić z tymi królikami? No już widzimy, że pojawiła nam, pojawił nam się tutaj odrobineczkę problem. Odrobineczkę pojawił nam się problem, ponieważ yy, po prawej stronie mamy jakieś dzielenie. No i no, ja, no, były te pasztety z królików, no ale już dzielić króliki na części to myślę, że było zbyt brutalne, więc nie będziemy tego robić. Ale wiemy natomiast, że króliki są świetne w mnożeniu, więc weźmy po prostu, pomnóżmy sobie obie strony przez te, te cztery, bo w mianowniku mamy cztery, więc pomnóżmy sobie obie strony przez cztery i udowodnimy coś takiego. Czyli teraz mamy po prawej stronie mam pięć do n plus pierwszej minus jeden, a po lewej stronie mam te kolejne potęgi piątek. Kolejne potęgi piątek i tak, przemnożone przez cztery. Przepraszam, ja to kliknąłem, żeby zobaczyć, jakieś pytanie były. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to oczywiście, to oczywiście zapraszam. No właśnie, no to jak to udowodnić? No to, ojej, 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 przepraszam, przepraszam, już wracamy. Jak to udowodnić? No, znowu łatwiej jest zacząć od prawej strony, bo prawa strona jest prostsza. Prawa strona, o, przepraszam, były jakieś pytania. A nie, może wcześniejsze, <laughs> przepraszam, już wracam. Prawa strona jest prostsza, mamy sobie, mamy sobie pięć do n plus pierwszej minus jeden. No i co, jak możemy zinterpretować pięć do n plus pierwszej? Już mieliśmy dwa do n tej i to wtedy nawet wspomniałem, że możemy mówić o tym, że to po prostu kolorujemy te, te, te króliki na dwa kolory, a teraz kolorujemy te n plus jeden królików w takim razie na pięć kolorów, czyli pięć do n plus pierwszej to jest po prostu liczba kolorowań n plus jeden królików na pięć kolorów. No to jasne, no ale teraz mamy jeszcze minus jeden, więc musimy jakieś z tych kolorowań odjąć, więc przyjmijmy, że odejmiemy takie kolorowanie, że wszystkie króliki są szare. No to jak, jak, jak nudne, nudne to by było, gdyby wszystkie króliki były szare, nie? To odejmiemy to kolorowanie, że, że mamy n plus jeden królików, wszystkie są szare, więc chcemy, ta prawa strona, powiem, że zlicza wszystkie kolorowania na pięć kolorów tych królików, poza tym jednym wyszczególnionym kolorowaniem.
No dobra. I teraz to przejdźmy teraz do lewej strony i postarajmy się jakoś zinterpretować lewą stronę. I ja teraz proponuję, żebyśmy zaczęli od prawej strony. Wcześniej to zaczynaliśmy od lewej, no tak się narzucał, tam są mniejsze liczby, pewnie coś prostszego, ale zaczniemy teraz od prawej strony. No to jaki jest pierwszy element z prawej strony? Pierwszy element z prawej strony to jest pięć do n tej razy cztery. I jak to możemy zinterpretować? No pięć do n tej, no to się wydaje, że powinniśmy n królików kolorować na pięć kolorów, tak? A ten n plus pierwszy, no mamy teraz już zostały cztery kolory, tak? To pewnie to cztery odpowiada za tego n plus pierwszego królika. Więc możemy to zinterpretować w ten sposób, że pięć do pięć do n tej razy cztery to są takie kolorowania, w których n plus pierwszy królik nie jest szary. Tak, czyli wybieramy cztery kolory dla ostatniego królika, pomijamy szary, a wszystkie pozostałe kolorujemy dowolnie. Na pewno policzymy kolorowania, które się łapią na prawą stronę, czyli te kolorowania, których będzie co najmniej jeden nieszary królik, tak? No i policzyliśmy jakiś, jakiś podzbiór tych wszystkich kolorowań. Dobra, to był pierwszy element, ale idźmy dalej. Pytanie jest, czy mogą króliki zrezygnować z, z przerobienia ich na pasztet? No, no, zakładamy, że, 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 że mogą. Tak. No dobra, idziemy do lewej teraz. Patrzymy sobie teraz, policzyliśmy już takie kolorowania, w których ostatni królik nie jest szary. No to pozostało nam policzyć kolorowania, w których ostatni królik jest szary. A zatem kolorujemy ostatniego królika na szaro i teraz chcę policzyć kolorowania poprzednich n królików, ale takie wszystkie poza tym, że wszystkie są szare. No i znowu, jak popatrzymy sobie na pięć do n minus pierwszej razy cztery, to możemy to zinterpretować, że n minus, n minus jeden królików kolorujemy dowolnie, a ten n-ty królik jest pokolorowany na inny kolor niż szary. W ten sposób na pewno dostaniemy kolorowanie, kolorowanie, które się łapie na prawą stronę, bo będzie jakiś nieszary królik. Tak, i teraz to, co zostało nam do policzenia, jak to zrobimy, to pozostało nam do policzenia takie kolorowania, w których n-ty królik n plus pierwszy jest szary, no ale jakiś szary nie jest. I tak się przesuwając, przesuwając dalej z tą naszą kreską, yy, dostaniemy, policzymy wszystkie możliwe kolorowania, między innymi pięć do zerowej razy cztery, czyli to jest po prostu jeden razy cztery, to są wszystkie takie kolorowania, w których wszystkie króliki poza pierwszym są szare, ale pierwszy w takim razie szary być nie może. Czyli to, co jak zliczamy po lewej stronie, tak naprawdę patrzymy na ostatniego nieszarego królika i jeżeli ten ostatni nieszary królik jest na pozycji i tej, no to znaczy, że wtedy mamy składnik pięć do i minus pierwszej razy cztery, bo mamy dowolne kolory dla poprzednich i minus jeden królików, a ten i ty królik ma cztery możliwości. Dobra, świetnie. Udowodniliśmy no taki już, taki już poważny wzór.
Zobaczymy, zobaczymy co, co mamy dalej. Dalej mamy następującą sumę. N po K już mieliśmy, to jest ten dwumian Newtona, czyli wybór K królików. I teraz my jeszcze to sumujemy po wszystkich K, czyli mamy sobie n po zero plus n po jeden plus n po dwa, ale jeszcze każdy ten współczynnik dwumianowy mnożymy przez K. A zatem jak to możemy, jak możemy tą lewą stronę zinterpretować? Może ja nie będę pokazywał wyniku z prawej strony i sami do niego dojdziemy i zobaczymy, czy, czy te króliki, bo dotychczas dowodziliśmy takie rzeczy, które Państwo mogli wziąć, nie wiem, indukcję udowodnić albo coś takiego, ale, a my dowodziliśmy jakimiś królikami, a teraz spróbujmy znaleźć wynik na podstawie, na podstawie tych królików. No to po lewej stronie mamy taką sytuację. Wybieramy sobie jakieś K królików do pasztetu, dowolnej wielkości ten pasztet robimy. No i jeszcze spośród tych królików musimy wybrać króla królików. Założyłem mu koronę, jest król królików i wybieramy teraz dowolną grupę królików, domyślnie do pasztetu, no i jednemu, jednego, jednemu zakładamy koronę, jeden jest królem królików. No i w jaki sposób to możemy policzyć in, inaczej, korzystając z królików, czyli żeby znaleźć ten wynik po prawej stronie. Aha, no to jest jeszcze podsumowanie. Liczba wyborów dowolnej liczby królików i ich króla. Jak możemy znaleźć ten wynik po prawej stronie? No, za każdym razem jak chcieliśmy dostać tą drugą stronę, to staraliśmy się jakoś spojrzeć na to w inny sposób. Więc tak jak tutaj najpierw wybieraliśmy grupę, a potem wybieraliśmy jednego z tych królików, e, e, jednemu z tych królików zakładaliśmy koronę, no to teraz zrobimy odwrotnie. Najpierw założymy jednemu królikowi koronę, a potem dobierzemy do niego resztę. No to na ile sposobów możemy wybrać królika? Mamy n królików znowu, Rafał już, już poszedł, więc zostało tylko ten n elitarnych królików i teraz y, wybieramy, któremu założymy koronę. No to wybieramy na n sposobów, któremu założymy koronę i wiemy w tym momencie, że on już będzie tym jednym z tych wybranych królików, jednym w tej grupie wybranej. Ok, czyli na n sposobów to zrobiliśmy, a teraz wszystkie pozostałe króliki, no musimy zdecydować, czy one będą w tej grupie, czy nie, czy będą w pasztecie, czy nie będą w pasztecie. No i jak to można zrobić? No możemy znowu po prostu podejść z tym mikrofonem tych królików i po kolei je pytać. Chce pan być w pasztecie? No bo tutaj już, już tutaj jakiś, jakiś Karol już jest, czy, czy pan też, czy pan też chce być w tym pasztecie? No i jak on mówi, no jak Karol jest, no to pójdę. No i on mówi tak, więc jest niebieski. Kolejny mówi nie i jest żółty. I tak dalej, i tak dalej. Czyli dla każdego innego królika mamy dwie opcje, albo jest w pasztecie, albo nie jest w pasztecie. Czyli dostajemy w sumie n razy dwa do n minus pierwszej potęgi, bo dla każdego z pozostałych królików mamy dwie opcje, a dla niego, ale najpierw wybraliśmy tego królika w koronie.
No dobra, świetnie, czyli to jest, aha, no to jest to jeszcze tutaj zaznaczone, liczba wyborów króla królików i jego podwładnych, tak, wybieramy dla niego jakiś dwór, pasztetowy dwór dla tego króla wybieramy na, na tyle sposobów. No dobra, idziemy dalej, coraz bardziej skomplikowane równania, widzą Państwo te króliki, tak się wydawało, że to będą no tam, nie wiem, w czym one nam mogą pomóc, nie, taki królik, ale okazało się, że już całkiem sporo możemy wywnioskować z tych królików. No dobra, no to idziemy dalej, mm, idziemy dalej, yy, o, przepraszam, już tutaj. Co to jest? Mamy teraz następującą sumę n po k, yy, mam przemnożone przez k i przemnożone przez k minus jeden. No i teraz, yy, tak jak poprzednio, możemy powiedzieć, że wybieramy dowolną grupę królików, wybieramy króla królików i jeszcze kogoś musimy wybrać, kogoś innego, więc możemy powiedzieć, że na przykład wybieramy jego kierowcę. Okej, kierowca, no król dobrze miał kierowcę jakiegoś, nie będzie przecież sam prowadził. Yy, więc, więc wybieramy teraz yy, yy, króla królików, będziemy mieć kierowcę i będziemy mieć jakąś grupę. No i zróbmy to, popatrzmy na tą prawą stronę teraz i spróbujmy też odwrócić tą kolejność, podobnie jak mieliśmy przed chwilą. Czyli najpierw wybierzemy króla, dajemy mu koronę, siedzi sobie król w koronie i, i wiemy, że już będzie w tej grupie, będzie na dworze, czy będzie w pasztecie, wszystko, wszystko jedno. I teraz musimy wybrać jakiegoś kierowcę. Kierowca powiedzieliśmy, że jest kimś innym, tak? Bo jest k razy k minus jeden, czyli musi być kim, ktoś inny. Czyli wybieramy jakiegoś innego królika na kierowcę. Tutaj na przykład dałem mu deskorolkę, będzie na, na deskorolce tego króla ciągnął. Czyli wybieramy na n sposobów pierwszego, na n minus jeden drugiego i teraz wszystkich pozostałych przydzielamy albo do pasztetu, albo nie, czyli mamy dwa do n minus drugiej sposobów zrobienia tego. No i tak dostaliśmy wynik dla tego przypadku. N po k razy k razy k minus jeden. No dobra, tak i tu jeszcze jest zaznaczenie, liczba wyborów króla, kierowcy i podwładnych, tylko w takiej kolejności. Zamiast podwładnych, znaczy grupy króla i kierowcy, to wybieram najpierw króla, kierowcę, a potem podwładnych. No dobra. I teraz mamy jeszcze takie, takie, taką tożsamość, chyba to już jest ostatnia tożsamość, jaką dzisiaj pokażę. Zobaczymy, jak z czasem będę stał. To, to, co mamy po lewej stronie, to jest to, co mieliśmy wcześniej, czyli suma po wszystkich K N po K, czyli wybieramy jakąś grupę dowolnej wielkości, ale tu jeszcze mamy A do K tej, czyli każdego królika musimy jeszcze pokolorować na jeden z K kolorów.
No tak, z jeden z A kolorów, przepraszam. Jedne, każdego z tej grupy musimy pokolorować na jeden z A kolorów. No i okazuje się, że to odpowiada A plus jeden do N tej. Jeżeli ktoś tam coś słyszał, jakieś twierdzenie o dwumianie, że to coś to można zapisać jako A plus jeden do N tej, no to właśnie jak rozwinięcie tego A plus jeden do N tej na, te, na taką sumę z dwumianami, no to pewnie też to widział, no ale my to zrobimy królikami, bo, bo czemu nie, bo, bo możemy. No dobra, no to teraz, tak jak powiedziałem, liczba kolorowań dowolnej podgrupy n królików A kolorami teraz jest po lewej stronie. No to weźmy sobie takie kolory, tutaj na dole się pojawiły zielony, taki szary i niebieski. E, tak. E, no i wybieramy w takim razie, tak jakby patrzeć na lewą stronę, wybieramy jakąś grupę, no i teraz te elementy z grupy kolorujemy na te trzy kolory, po kolei podchodzimy do tych królików, mówimy: panie króliku, czy pan chce być zielony, szary czy niebieski, tutaj mamy takie opcje, no i ten królik mówi, a no ja w sumie mogę być, w sumie mogę być zielony i, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te króliki mam pokolorowane. Zwracam uwagę, że na przykład wszystkie mogły być zielone, może akurat, no króliki może lubią zielony, bo tam po trasce biegają czy coś, więc może akurat zielone mogły być, ale wszystkie mogą być w tym samym kolorze, tak? Mamy A do K, więc po prostu mamy wszystkie możliwe kombinacje tych kolorów. No dobra, ale jak pokazać, że to jest A plus jeden do N tej? No A plus jeden do N tej, to jak wiadomo, no to jest po prostu kolorowanie tych n królików A plus jeden kolorami. I gdzie jest ten A plus jeden kolor? No to weźmy sobie, dodajmy ten A plus jeden kolor i to będzie kolor żółty. I to, jak zaraz Państwo zobaczą, to jest taka opcja zewnętrzna dla nas, bo mamy sobie te kolory, które chcemy mieć pokolorowane króliki w tej grupie, ale my dodamy sobie jeszcze jeden kolor i powiemy, aha, ten dodatkowy kolor będzie oznaczał, że nie jesteś w grupie, to będzie nasz dodatkowy kolor. I teraz mamy sobie te A plus jeden kolorów, po, po kolei podchodzimy do tych królików i pytamy, jakiego chcą być koloru. Dopuszczamy, że wybiorą żółty, mogą być zielone, mogą być niebieskie, mogą być szare, wybierają sobie te kolory, a teraz na podstawie ich wyboru możemy powiedzieć, że aha, no to króliki z tej grupy miały być pokolorowane na kolory zielony, szary, niebieski, więc wiemy, że ta grupa w takim razie składa się dokładnie z tych królików, które są w tych kolorach, a żółte króliki, wszystkie, które wybrały kolor żółty, są królikami, które są na zewnątrz. No właśnie, więc dostaliśmy, że liczba kolorowań dowolnej podgrupy tych królików A kolorami odpowiada liczbie kolorowań w ogóle tych n królików A plus jeden kolorami, gdzie ten A plus pierwszy kolor jest tym kolorem takim zewnętrznym, zewnętrznym dla tych królików. Dobra, Konkluzja z tej prezentacji jest taka, że, że aby udowodnić matematyczną równość, czasem wystarczy parę przyjaznych królików. Zachęcam Państwa, jeżeli tutaj widziałem, że ktoś pisał, że ma królika, to zachęcam, można go przynosić teraz, szczególnie jak są zdalne zajęcia, można przynosić na, na klasówki, próbować jakoś ich tam ustawić czy, czy użyć. E, też taka uwaga, że podczas tworzenia prezentacji nie ucierpiał żaden królik, no właśnie to jest, e, to jest jednak przewaga matematyki e, nad na przykład medycyną, że jak my używamy królików doświadczalnych, to wiemy, że żadnemu królikowi nic się nie stanie. No dobra, i na tym kończę. Mam nadzieję, że podobały się Państwa technika interpretacji kombinatorycznych. Można jej używać, jest całkiem, całkiem, całkiem przyjazna. I teraz już razem z tym królikiem, w imieniu, który w imieniu królików dziękuję za uwagę, a także dziękuję za uwagę.